Czarny wodospad Dziubka. Trasa dość krótka, pokręcona, e, trudna, to na pewno. E, czy mi się uda zjechać dzisiaj? E, ostatnio mi nic nie wychodzi. W każdym razie jest to moje odkrycie, znaczy wodospady. Oj, podparcie nogą nie wyszła agrafka. I żeby to uatrakcyjnić, to dorobiłem taką oto traskę równolegle do niebieskiego szlaku. Troszkę dzisiaj ślisko na tych zmrożonych liściach. A może nie, może nie będę ryzykował jakoś za bardzo. Jak się przyjedzie od kurzy, to się nagra jeszcze raz. To jest takie trudne miejsce, bo jest bardzo sypkie, podkopane i po prostu przez to jest jeszcze sypkie. No, nie, nie uleżało się. Także ktoś dla jak lubi agrafki, wyzwania i lub przejście piechotą albo z rowerem, nie wiem, i pozwiedzać. To jest taki mały wodospad, bo ja uważam, że miejsce zasługuje na naprawdę uznanie, bo jest po prostu przepiękne. O, i tu jest drugi wodospad, ten duży. Mi się tu nie udało zjechać, ale Staszkowi się udało. Są nagrania. Ja jestem zbyt cienki jednak. No a tu niestety, jak dałem belki, no woda jednak niestety zabrała. I to jest duży, taki podwójna jest taka kaskada. Tutaj można też zjechać tak, ale na pewno nie na ślisko. Tutaj trzeba to jeszcze niestety zmodyfikować, bo jak widać się obsunęło. No, fajne lody. Jeden wodospadzik, drugi wodospadzik.
I jedziemy dalej wąwozem. Niestety, niestety jadę też w butach, w których na co dzień chodzę, bo swoje głupoty zapomniałem spakować moje rowerowe. Także, no trudno. I tak, tutaj robiłem mostki. Tu widziałem, jak już odchodziłem z góry, że się niestety powaliły dwa drzewa. Tu jest jedno, tam dalej następne. Trzeba będzie przyjść przeciąć. O! Ha! Nawet niestety uślizg, śliskie. Zresztą widać w szronie. Ale, ale i tak było spoko. I tutaj kolejne drzewo, co się powaliło. Tak jak widać, jest cały czas skała pod spodem w tym potoku. No. I tu jest chyba najpopularniejsza trasa Dziadowiec. E, startuje z samego centrum Świątnik praktycznie. Jak widać, pięknie wyjeżdżam. Tutaj muszę dołożyć znaczek, że są te wodospady.